Cześć, siemanko, witajcie, z strony Simak. Dziś sobie gramy w Euro Trucka. Witam w kolejnym odcinku. E, już nie będę jak się to seria nazywała, ale po prostu witam was w Euro Trucku dzisiaj. E, lecimy sobie z Łotwy bodajże, z Wimena do e, Psków. Mamy sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt kilometrów, jedziemy sobie defikiem nowym, no zestaw, moim zdaniem kozak, ale jeszcze wam pokażę w kolejnym odcinku e, starszą wersję tego, tego D A F-a. Moim zdaniem ta starsza wersja lepiej się sprawdza, no bo jednak miałem pierw starą, widzieliście na live, ale y, zmieniałem save'a na multi jeden trzydzieści osiem, musiałem przestawić na jeden trzydzieści siedem i nie było kompatybilne. Ale to już nieważne, więc dzisiaj jedziemy starym, nowym D A F-em. To znaczy ja powiem co. Wsiadamy, odpalamy go.
Jedź bezpiecznie.
Dobra, będę chyba bezpiecznie. E, w ogóle dzisiaj głos mam taki zachrypnięty, ale to już jest nieważne. Dźwięki mam dobrze, to może trochę podgłośnimy. E, dźwięki. Cyk. Teraz za głośno, może nawet będzie. O! A, ręczny. Dobra, mamy tu w ogóle godzinę nocną, która jest, mamy godzinkę, no, piętnaście po piętnaście po dwunastej. Już północ minęliśmy, dobra. Dzisiaj gram sobie na singlu. Dziś sobie gram na singlu. E, bo już włączyłem sobie multi, ale mi się założył, załadował singiel. Ale to tam tyle to już, dobra. Tyle to tam już, jak to się mówi, trudno, przeżyjemy.
Skręć w prawo.
Dobra, łogiń. Napiszcie, żebyście chcieli na przykład pod spodem tutaj kamerkę jeszcze na kierownicę. Dajcie znać, że takie coś by was kręciło. Jakbym kamerkę na kierownicę jeszcze wstawił. Czy wam takie coś by się yy, podobało.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Bo jednak no aparat mam, więc nagrać to nic, e, nic trudnego.
Skręć w prawo.
Dobra, skręca pan. Dobra, łogiń. No i także myślę nad założeniem V S-ki. Myślę, czy nie założyć V S-ki w Euro Trucku.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
E, więc dajcie znać, czy byście chcieli na przykład do takiej V S-ki dołączyć. Jeszcze nazwa nie ma, coś związane z SimaX Team Logistics, czy jakoś tak.
Skręć w prawo.
Czy w ogóle jakaś inna. Dobra. Jedziemy. Więc coś w tym stylu, więc dajcie znać, czy byście chcieli taką V S-kę mieć. Oczywiście to się mówi, szczegóły są do ustalenia, czy... Znaczy no ogólnie szczegóły są do ustalenia, więc moim zdaniem fajnie by było, kogoś by się jeszcze na admina wybrało na moderatora, żeby pilnował no jednak ja nagrywki, nie tylko Euro Truck. Ale bym sobie z chęcią powiedział, tylko bym taką swoją firmę, firmę poprowadził, bo spróbowałbym swoich sił. Więc jeżeli nawet ktoś jest obeznany w tym, w tych V S-kach, to dajcie znać. Jeżeli ktoś nie ma V S i chciałby jakoś wspólną, jak to się mówi, kooperację zrobić, to dajcie znać.
Z chęcią z kimś tam popiszę, pogadamy, dogadamy się. Dobra, nie ma co się tu rozpędzać. Tutaj rondo jest.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Oj, za bardzo się dałem.
Zjedź z ronda.
Dobra. Zjeżdżamy. Dafik ładny, ale moim zdaniem ten stary Daf by lepiej tu się prezentował. Dobra, walking, chyba widzicie. Macie, o. Dobra, więc dzisiaj nagrywam już, mam odcinek odcinków na... Ojejku, na w połowie, gdzieś do, do, gdzieś do połowy tygodnia. Jeszcze zaraz dodatek wychodzi, więc na środę też można powiedzieć, że już mam film. Bo w środę oczywiście za tydzień wydajemy Alpinę. Odcinek z Alpiny. O, jeszcze mnie na zupkę wołają, więc szybko robimy tutaj traskę. Eee, I... I co? No i leci... No i tyle, no. Idę zję sobie zupkę. Nie mam chyba wpisanego tempomatu, ale jak mi się daje, jak będziemy... A, depniemy mu. Dzisiaj taka gra, realna gra to to nie będzie. Nie ma co mówić. A, ale taki pierwszy odcinek. Aha, to nie jest ten Dafik. W tamtym Dafie było pokazane. W ogóle patrzcie, jak depnę sprzęgło. Do dziewięćdziesięciu dziewięciu mi. Dobra, idzie to.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Uuu. Trzecim? Tylko... Aha. W ogóle dźwięki jak pozmieniali, fajnie, to też mi się podobają już w końcu. Tutaj w farmingu takie dźwięki były. Mam nadzieję, że jakoś ten Eurotruck będzie oglądany, mimo tego, że kanał jest farmingowy stricte.
Zjedź z ronda.
Mam, to mam nadzieję, że jednak coś tutaj będzie... E, będzie jakaś przynajmniej jakaś część grona widzów, któremu się spodobam. E, no i no, jak mówiłem na temat V S-ki, dajcie znać, czy byście chcieli jakąś V S-kę w Eurotrucku. Oczywiście, nie wiem, limity możemy... Limitów na kilometrów nie musi być, możemy bez limitów grać. Więc jeżeli byście taką chcieli, takie coś, to dajcie znać, ja bym z chęcią, z chęcią posłucham waszych opinii i czy w ogóle byście byli zainteresowani taką V S-ką. E, bo jednak, no, no bo jednak no. Może jakimś tam youtuberem siebie nie nazywam, no bo do youtubera to mi daleko. E, do youtubera to daleko mi, ale jak chcę pograć, pojeździć, na jakieś konwoje pojeździć, to by było na pewno coś fajnego, więc no dajcie znać.
Jedź prosto.
E, zaraz idę, muszę tak nagrywam ten odcinek na, na szybkości, bo e, zaraz, teraz sofę przywieźć do domu, zaraz jeszcze muszę po fotel pojechać, tak, fotel. Dziś mi przywiozą, muszę złożyć, więc nagrywam dzisiaj, kiedy jest? Piątek? Dziś bodajże piątek jest.
Dziś bodajże piątek jest, więc w piątek będzie jeszcze fotel, więc w piątek dzisiaj takiego wie wieczornego live'a zrobię, no jak mówiłem, dzisiaj wszystko poprzewozili, musiałem pomagać, więc yy, więc jakoś nie miałem czasu na to wszystko. Na live'a dzisiaj miał obiecałem, obiecałem, że będzie live. Znaczy w, w sumie wczoraj mówiłem, że nie wiem, czy będzie live, ale no myślałem, że zrobię, no bo jednak te live'y to e, jednak te live'y to było coś fajnego. Dobra, wyprzedzamy, widzę, coś jedzie z naprzeciwka. O kurde. Dobra, zjeżdżamy. Mieściliśmy się, no trochę nierealnie, bo ciężarówka nigdy nie wyprzedza. Ale to dziś taka gra będzie typowo tak for fun, przejechać, pogadać. No jeszcze mam z komputerem problemy. Coś z zasilaczem, więc też niestety mm, niestety no coś z komputerkiem się dzieje i temu też trochę nagrywam tak z odcinki na zapas, ciśniemy, jak to, jak to mówi, jak to się mówi, ile wlezie. Zaraz ten odcinek nagrywam, ten odcinek nagrywam i pierwsze co robię, to go wrzucam. Pierwsze co robię, to go wrzucam. Eee... O. Tak. Kurde, aż tak przyhamował, więc no... Jak mówiłem teraz, jeżeli chodzi o film, jest masówka, więc teraz filmy mogły być trochę niedopracowane, tak na szybko robione, gdzieś tam bez weny czy bez czego, tak. No bo jednak te daily chcę dla was robić, obiecałem sam sobie i e, dla widzów, że będę robił to daily, więc robimy ile wlezie. To mnie to nadkręci, teraz tak jest ten, jak to się mówi, wirusy, te świrusy. Choroba polityczna jest, więc no ja tym bardziej mogę e, to robić. Czekajcie, muszę na chwilę zajrzeć telefon, bo coś tu mi coś pika co chwilę.
Jedź prosto.
Dobrze, będę jechał prosto. E, no, więc tak to wygląda. No, jak wymusił. Ale widzę, on szybko, o, jak poszedł tym autobusem. E, no, więc taka wygląda sytuacja. Live będę jeszcze robił? Nie wiem, najszybciej, jeżeli się komputer nie ogarnie. Aczkolwiek wczoraj, no coś moim zdaniem się dzieje z wentylatorkiem w zasilaczu, czyli jak dostał po dupie, bo tego włączyłem tego jemu hard testy, jak to się mówi, to ja mu na to hard test. Dałem mu, tak to się mówi, po kablach. Dałem mu, jak to się mówi, po kablach. To naprawdę szedł, no i po prostu nie wiem, coś chyba musiał się wentylatorek zatrzeć. Bo jak dostaję po dupie, znaczy dostaję po dupie, nie wiem, się ogarnęło. Dzisiaj już wszystko jest, chodził jeden jakby cały dzień, całą noc, to jakieś dwa trzy dni chodził komputer. Coś się tam stało, nie wiem, mógł się, może się wentylatorek zatarł, nie wiem. Więc jeżeli to się nie ogarnie, na razie wszystko jest, temperaturę oczywiście ja monitoruję. Ee... Serio? Ja nie wiem. No, teraz chyba mam normalnie. Więc nie wiem, co się stało z hamulcem. Więc no... E, po prostu tak to wygląda, że no teraz nagrywam... O, teraz nagrywam taką typową masówkę robię. Filmów jak najwięcej, żeby na kolejny tydzień. No w środę nie mam filmu. No w środę wychodzi D L C Alpine. Więc no nie mam jak tego nawet nagrać.
Więc no po prostu w środę musimy nagrać film, więc w środę musi być już komputer. Choćby nie wiem co, jak nie po prostu jeszcze nie wydam, jak nie to nie oddam mu do środy komputera, aż nie wydam filmu. Bo na wtorek już bodajże mam, na czwartek też już mam film, więc naprawdę tak do czwartku mi się wydaje, że filmy mam. Dobra, zaraz żeby znowu nie przyhachmęcić w niego. Ile mamy kilometrów? Zostało nam trzydzieści dwa. Tak pomaleńku, na wolnych obrotach będziemy sobie pyrkać. No, sprawdzanie dokumentów. No dawajmy to zielone światełko. Jest zielone nawet. Dobra. Dzień dobry, pani Władzo. Sprawdzanie już? A, sprawdzanie, dobra. Ale kolejkę. Dobra, ręczny ogień. O kurde, nie docisnąłem sprzęgła, moja wina. Dajmy sobie tylko na
Przygotuj się do skrętu w lewo.
zero przecinek siedem litra pali, no mi się jakoś nie chce wierzyć. A nagle dziesięć dziewięć pokazuje, więc ja nie wiem, co się dzieje z tym licznikiem.
Skręć w lewo.
O! Kurde, znowu nie docisnąłem sprzęgła, teraz gdzie tu jedziemy? Tędyk. Dobra. Dobra, już staję. Dobra, kontrola znowu. Dzień dobry, sprawdzę pani tam. Czy pan? Już, już mam dziesięć minut, więc w miarę, teraz trochę nic nie mówię. No ale no, więc jaka sytuacja wygląda? Eee, dzisiaj live'ik mam... O, jeszcze mi zgasł. Mam nadzieję, że dzisiaj live, live odpalę wieczorkiem. Więc będzie fajnie. Będzie fajnie. Eee, więc piąteczek, piątunio, mam nadzieję, że jutro ja nie jadę na wioskę. Mam nadzieję, że jutro nie jadę na wioskę, bo szczerze mówiąc, no ta chota gardło mnie też trochę boli, się tak dziwnie czuję.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Mam nadzieję, że przeziębiony nie jestem. I on jedzie.
Skręć w lewo.
Zaraz stanie pewnie. A jak? Jedzie ciężarówka jedna. O, jeszcze kurde, sprzęgło puściłem. Dobra. Jak to wygląda? Tu jedzie, tutaj jedzie też. Nie.
Dobra, pojechali. Dzięki oczywiście. A teraz ja mu tak o, o podziękuję. O. Dobra, ogień. Lecimy, mamy już trzynaście minut odcinka, więc kurde jestem... I się już przyjaśnić, mam, nie wiem, koło dziewiątej, tylko nie wiem, koło drugiej. E, więc lecimy sobie czym prędzej dwadzieścia kilometrów i kończymy. Mam nadzieję, że trochę nasłuchaliście się, więc wypowiedzcie się na temat V S-ki, bym bardzo was prosił. No i proszę wyrozumiałość, że jakiś film będzie niedociągnięty czy coś, no bo e, tak samo ostatnio była dzika, było par, parę cięć, no bo okazało się, że wszyscy się zjeżdżali do domu, musiałem potwierać drzwi, coś tam pogadać chwilę, więc tamta dzika była trochę nie taki film, który, z którego się po prostu no nie cieszę. Jednym słowem, no ale po prostu, no to komputer i zaraz chłopacy na weekend wyjeżdżają, ja teraz będę grał w Hurtworlda, czyli jak wy oglądacie, to wczoraj zacząłem grać w Hurtworlda o szesnastej. Eee, to wszystko, więc to po prostu teraz wszystko tak jak to się mówi na siebie nakłada.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Eee, więc więc tak to wygląda. Dobra, bym piąteczkę, pójść na piątce. Pójdzie teraz szósteczka. Blisko krawędzi, żeby przejecha... O kurde, powiedziałem, że blisko krawędzi, no. Nieważne. No więc jeżeli takie odcinki wam się spodobają, więc zostawcie łapkę w górę, no może jakoś tam najlepszy nie jestem do opowiadania, do grania, ale na pewno będziemy grali z ekipą dzisiaj.
Skręć w prawo.
Wczoraj mieliśmy Euro Trucka nagrywać, ale ja postanowiłem, że dobra, mi głowa zaczęła boleć, mówię dobra, idźcie, ja sobie sam ogarnę tego Euro Trucka w pierwszy odcineczek.
Dotarłeś na miejsce.
O!
Do usłyszenia następnym razem.
Na milimetry. No do usłyszenia, nawigacjo. Dobra. Wstajemy. E, jedyneczka. No oczywiście, kurde, jakoś nie wiem czemu jakoś za wcześnie puszczam sprzęgło, trochę się najeździłem w farmingu, wiecie, w farmingu trochę szybciej puszczam do sprzęgło, jak ktoś mówi zawsze jakaś redukcja, to nie powoli, tylko szybko, żeby na tych obrotów nie tracić prędkości, jak gdzieś spod górkę czy coś robimy. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. No patrzcie, jaki to jest na milimetry. Krzywo podjechałem. Dobra. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć, czołem, do następnego i cześć!